Hi guys, witajcie na moim kanale. Anyway, love you guys so much. Zapraszam. Dzisiaj zabieram was ze sobą na trening. Trening M M A. Zwykły trening. Jest ze mną też Janek. Janek będzie tam coś nagrywał. Słuchajcie, wypożyczyłam samochód. Okazuje się, że on jest półautomatem, więc teraz pierwszy raz próbujemy ten, dojechać na trening cali i zdrowi. A to się, tu nie ma ten, kamerki?
Więc to jest tak małe auto, że nie ma. Jedź jeszcze, dojedź trochę. Powolutku. Okej, dobra.
Dobra, tam nic nie ma.
Teraz tak.
I teraz na...
No, o nie, i tutaj, okej.
Gdzie?
I do przodu.
I jadę? I po prostu jadę?
<laughs> Jezu, ale ja nie widzę, który mamy bieg.
O kurde, dobra, słuchajcie, my musimy jechać, dojedziemy na miejsce i, i potem się odezwiemy.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na W C A i fun fact, ja zaraz dostanę okres, dosłownie lada chwila, więc dzisiaj będzie trening na okresie, czyli mm, bardzo mało motywacji, bardzo szybkie wkurzenie. Nikt, przysięgam wam, nikt mnie tak nie wkurza jak Adam. Adam potrafi mnie wyprowadzić z równowagi tak, a jak jestem na okresie? Kill! Anyway, zaraz wam przedstawię Adama, bo pewnie nikt już nie pamięta, kto to jest. Ja, patrzcie, jaki loser, on siedzi tam jak loser. Yo, loser! To jest Adam Sodajew na Instagramie, adam kropka sodajew.
Aaaa,
Ten trening to jest barter, ja nie płacę ci za ten trening.
Nie, daj, daj spokój, weź to.
To jest barter! To jest nagrywane! To jest barter!
E, a ty dla siebie nagrywasz, nie dla mnie.
Nie, to jest barter! Promo, z...
Dlatego nie potrzebuję.
<laughs> Promo zrobione!
<laughs> Ja, ja nie potrzebuję.
Dzisiaj darmowy, darmowy trening.
E, a co ja, z czego ja będę jadł? Chleb potrzebuję.
Mordo, możesz nawiązać teraz współpracę.
Ja barteru nie biorę, od razu. Nie chodzi na treningi. Dlatego się nie rozwija. O.
Ty cały czas wyjeżdżasz, czy to do Litwy, czy to Łotwa.
A po co teraz to mówisz?
No bo ty ciebie nie ma.
Ale ja mogę, jak mnie nie... Ile ja trening? <laughs> Jeden trening opuściłem. Jeden trening i co, przez całe życie będziesz teraz wspominać ten trening?
Tak.
No, hop, dawaj, hop, przyjmujesz, hop, let's go.
Rzucałem.
A, hop, przyjmujesz, hop, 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 lewy, prawy, hop, hop, lewy, hop.
Mogę się odsuwać, czy nie?
Możesz się odsuwać. No, lepiej nie, bo...
Jo, bo ja muszę popracować na nogach, wiesz.
Lewy, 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 prawy, hop. Stoi w miejscu, ale wychodzi, o! Dawaj, lewy, lewy, tak, lewy, lewy, hak, unik prosto.
Tu, to. Wow!
Przed chwilą to robiłaś.
Co?
No. Przed chwilą to robiłaś. O, o, u, hak, hak, unik, prosto, o.
Lewy, lewy, unik. Tak. Unik. A. Lewy. To, to.
O, unik, hak.
To, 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 to.
O, o, o jest.
Okej, nie chcę mi się wiązać, więc po prostu...
Ja, potem będzie narzekanie, ręce mnie bolą, mam zdartą skórę, palec mnie boli.
Nie. Wrong person, Adam. Coś ci się pomyliło z innymi zawodnikami.
Właśnie nie. Zawodnicy nie wiążą zawsze, nie gadają. Zawsze gadasz, nic nie robisz.
Ej, kto więcej gada na tym treningu, ja czy Adam?
Szczerze? Oboje tak samo <laughs> gadacie.
Ja jestem trenerem, ja mogę gadać, ja muszę gadać i jak ja chcę, to robię wszystko, bo ja jestem trenerem.
Dobra, uspokój się tam.
A ty jesteś podopieczną, ty gadasz, jak ja się pytam. Ty więcej się nie odzywasz. Twoja buzia jest zamknięta. Jak ja coś pytam, wtedy.
Aha, okej, okej.
Okay?
I got you.
Na tym to polega, na tym to polega.
I got you.
Trener podopieczny, trener.
No, zobacz, ile ty gadasz, myśmy już dawno mogli mieć ten agentyw odrzucowy.
Bo ja mogę, ja mogę, ja mogę. Jeszcze raz, ja mogę. Dawaj, jeszcze raz. O, o, o. No pamiętam, robiliśmy.
No.
Jeszcze raz. O, o. Wracasz od razu w tył. O, o, wystawisz. O, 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 o.
Jakaś...
I wyracasz.
Nie no, dawno byś już mnie tam trzepnął.
Nie, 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 nie. Jeszcze raz. O, o. Tak jest. Jeszcze raz. O, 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 o. Tu, tu, tu.
Co? Jeszcze dawno już tam.
Dawaj, teraz. Ledwo. Hop, hop, daję.
Na tą stronę?
Tak. Hop, hop, daj się. Hop, hop.
Au. Oh my gosh. Kondycha. Ale ile to było? To było jakieś piętnaście minut, nie?
Z sześć. No ile, kiedy byłaś ostatnio na treningu?
<laughs> To jest może mój czwarty trening od, e, od walki. Dwa miesiące przerwy miałam.
O, ciocie, cofnij się, cofnij się.
Ty mówisz jeszcze raz, powiedziałem.
Nie, nie, ale cofnąć się masz i potem dopiero.
A.
Jeszcze raz, dawaj, całość. Hop, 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 cofa się, tak jest.
Ten cios boli mnie łapa.
Hop, hop, musisz się odwrócić, widzisz, ja odwróciłem się, teraz ruszaj.
No. Okej, czyli czekaj.
Odwróć się, no. Odwróć się, nie, drugą.
Jak długo?
To, o, ale tak. Tylko nie tak. Nie tak, tylko musisz tu się odwrócić tak.
O, to w ogóle...
Hop i teraz, ale zobacz, jak ty stoisz.
Byłeś na palcach też.
Ale ja byłem tu. O, widzisz, ja mam tu nogę. A nie tak, ja nie mam tak.
Sorry.
No. Hop, obraca się. Hop i dawaj, dawaj, dawaj. Ale patrz, gdzie bijesz.
No, tu cię kupiłabym.
No, jeszcze raz. Mocno, dawaj, hop. Hop. Dobra. Wracaj. Jeszcze raz.
Can't breathe.
W sensie lewy, prawy i prawa nóżka. Dasz radę?
Pokaż.
W sensie tu, hop, tu jesteś, tu.
Czekaj.
Ważne jest tam, żeby zrozumieć, że ty prawą nie uderzasz, ty prawą tylko pokazujesz. To nie jest, żeby cios trafić, tylko jest...
Ale przecież jest lewy.
Tak.
Czyli jest lewy.
Hop. Nie, nie, to jest prawy.
A.
Lewy, prawy, o, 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 umiesz.
Lewy.
No tylko musisz troszeczkę pójść.
To jest talent.
Jaki talent, zero talentu masz może. Tu patrz, hop, tu, hop, tu, a z, z ręką.
Co?
Zaciąłem się. Jeszcze raz.
Nie no.
Co to jest? <laughs> Co to jest? Co ty biodrami robisz pompki?
Hop, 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 weź się. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. O, hop, hop, hop. Nie bij dolną część. Jeszcze raz, ostatni, tak.
No ja, czyli wyżej mam kopnąć.
Tu, tu masz kopnąć, nie tu.
W zasadzie kupiłam takie chusteczki mokre, żeby w trakcie treningu wycierać sobie twarz, bo mi potem się robią takie potówki, trądzik z potu. Trądzik przez pot.
Hop, hop, ale ręce gdzie masz? Ręce trzymaj. Hop. O. O, o, a jest, jeszcze raz. Hop, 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 a jest,
Dzień dobry, w dzisiejszym wywiadzie złapaliśmy Adama Soldaev. Adam Soldaev, jak dzisiaj czujesz?
głodny, a tak dobrze.
Okej, dobrze. Pierwsze pytanie to są pytania od widzów do, do ciebie, Adam. Dlaczego twoje uszy tak wyglądają?
Bo robiłem sobie operację plastyczną, żeby na ulicy ludzie wiedzieli, że ja coś ćwiczę, a wtedy jeszcze nie ćwiczyłem, dlatego wiecie.
Hmm. To jest pytanie dosyć e, sportowe, aczkolwiek też zadamy. Wymarzony przeciwnik.
Ja nieraz odpowiadałem na to pytanie, więc powiem jeszcze raz.
Proszę głośniej.
Ja często odpowiadam na to pytanie, bardzo często odpowiadałem na to pytanie i, i przeciwnik się nie zmienił, to jest Gaethje, Justin Gaethje. Jak ktoś śledzi U F C, to wie, kto to jest.
Czy jest ciężko trenować kobietę? W sensie, jak, jaka jest różnica, główna różnica między trenowaniem, bo Adam jest...
Bardzo dużo marudzicie, bardzo dużo marudzicie. Jak coś, ja, ta, ta, jest, rób tak, to, ale czemu tak? Nie ma pytań. Jak jesteś na treningu, jak trener ci mówi rób tak, to bez gadania, bez otwierania buzi robisz. Bardzo szybko taką zmienną tą macie. Humor, jak to powiedzieć?
Kobieta zmienna jest.
Tu raz uśmiechnięta, tu raz, wiesz, nie wiadomo co, kurde, smutna, tu wkurzona, ty nie wiesz, o co chodzi. Z facetem tak nie jest.
Co? Bez przesady.
Z facetem na treningu tak nie jest. Przychodzi, mówisz rób to, rób to, on robi, robi, robi wszystko i do domu. A tu jeszcze trzeba, wiesz, Za psychologa.
Jo, jo, jo. Czy myślałeś o założeniu TikToka?
Myślałem, myślałem i nawet pytałem na live, czy fajny by to był pomysł, ale nadal...
Fun fact, mogę ci przerwać, Adam ma TikToka i Adam ogląda wszystkie edity, które robicie o nim, on to widzi, on to, on to lajkuje, on to mi wysyła.
Nie, bo ty mi przesyłasz, bo ty mi nie, ty mi przesyłasz, dlatego ja to wszystko widzę.
Czy Adam będzie cię trenował do jakiejś walki? To jest pytanie do mnie. E, wydaje mi się, że jeśli Bóg da, to Adam będzie mi przygotowywał do każdej walki.
Hm.
Nie? Co to był za śmiech?
Co? No i zobaczymy, ile walk stoczysz jeszcze. Do kolejnej na pewno.
Kiedy golisz brodę?
Hmm. A wiesz, że Czeczena się nie pyta o takiego pytania?
Adam był kiedyś taki przystojny.
A ta, nie zadaje się takie pytanie Czeczenowi?
Mordo, ty jeszcze dwa miesiące temu goliłeś brodę. Adam się teraz dowiedział, że jednak nie może golić brody i już nigdy. Ej, czemu ja odpowiadam na pytania za ciebie? Weź ty odpowiadaj.
Nie, czekaj, nie odpowiadaj, weź to wytnij, a co jeśli gdzieś kiedyś zgolę?
To będziesz musiał się tłumaczyć.
O, czy jest szansa?
Nie, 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 nie ma szansy. Nie ma szansy, poczekaj. Nie, po prostu lubię brodę i finito.
No. No, that's so boring.
Nie, no to, ale wiesz, no, mordo, kiedy ty widziałeś wilka bez włosów? O.
Co to jest za porównanie?
Nie mam pojęcia. No to nie, coś to jest.
Nie no, e, no Adam będzie teraz przez jakiś czas miał brodę.
No o, na pewno będę miał przez jakiś czas brodę.
Czy byłbyś w stanie poślubić kobietę innej wiary lub w ogóle niewierzącą?
W ogóle nie wierząco na pewno nie. Za co? Co?
A dalej pytanie było, druga część pytania była.
A, czyli wierzący innej wiary też.
<laughs> Ale jest, poczekaj, poczekaj. Dalej, jedziemy dalej.
Oh, really? Dużo jest pytań o to, jak, jak to się w ogóle stało, że Adam trenuje i czy ty chciałeś trenować.
Ja dzień przed się dowiedziałem, że cię trenuję i w ogóle nie chciałem trenować.
I bardzo nie chciał, no bardzo, bardzo nie chciał.
No, ale się złożyło tak, jak się złożyło. I jest fajnie, nie ma, nie ma, nie ma, że wiesz. E, dobra.
Ej, to była najmilsza rzecz.
<laughs>
<laughs> Jest fajnie.
E,
Twój ulubiony cios.
Wiesz, Adam... O.
mój ulubiony cios, taki, który nikt nie widzi.
U?
Oh, that was a good one.
Ale jest.
Hi guys, it's me again, Lexy Chaplin i dzisiaj zabieram was ze sobą na święta do mojej rodziny na Pomorze. Cing! Więc już wam mówię, jak wygląda dzisiejszy plan. Okej, first of all, bardzo zmęczona jestem. Mało spałam, a rano musiałam wstać i jechać z Frankim do weterynarza, który kosztował trzysta złotych! trzysta złotych, byliśmy tam przez dziesięć minut, kosztowało to trzysta złotych. W każdym razie I'm really tired. Jestem bardzo zmęczona i nie chce mi się jechać. Bardzo nie chce mi się jechać, ale it's święta, więc jedziemy. Tęsknię za moją rodziną i nie mogę się doczekać ich zobaczyć. Ale chce mi się też bardzo spać teraz. Pociąg mamy za godzinę i musimy w tym czasie spakować się, posprzątać mieszkania, bo zostawiam koty w domu. Ja jadę na dwa dni i będzie przychodził mój znajomy i musi być trochę czysto. Chciałam też wziąć prysznic, ale chyba nie zdążę. Będę spać w pociągu, więc no tak, najpierw zabieramy się za sprzątanie, więc zapraszam Was na szybki montaż.
Mojego sprzątania. Tego vloga nagrywam na telefonie i dajcie znać, czy wolicie. Ja zaraz kupię kamerę taką drogą, drogą, boli mnie portfel. W każdym, bo to z dwadzieścia koła kosztuje. W każdym razie na razie nagrywam tego vloga na telefonie i dajcie znać, jak wam się podoba jakość. Dobra, bez zbędnego gadania pokażę wam mieszkanie przed i po, więc tu mamy syf. Przede wszystkim muszę odkurzyć, bo wszędzie są włosy. Okej, to syf, tu... Mm. No i to wywalić. O, jeszcze to ogarnąć. Jany, jak mi się chce spać. Jany, jak ja bym chciała już być w tej drugiej fazie. Chciałabym już być po. <laughs> Chciałabym już być... <laughs> Dla was to jest sekunda. Dobra, widzicie już. Po! Okej, więc... Robota skończona. Posprzątałam w miarę. Tak, na tyle, żeby nie było wstydu, jak przyjdzie ta osoba. Spakowałam się mniej więcej, e, ja jadę na dwa dni, więc wzięłam e, piżamę, jeden outfit i prezenciki, bo e, ja dostaję dużo rzeczy, których ja potem nie używam i dam je mojej siostrze i mojej mamie. Mam nadzieję, że się ucieszą. Mam pół godziny do pociągu, peron od razu obok, więc ja już będę wychodzić zaraz. Dalej mi się chce strasznie spać, ale będzie spanko. Ale będzie spanko w tym pociągu. Dobra, słuchajcie, jestem spóźniona, nie wiem, czy zdążę. Ten trening to jest barter, ja nie płacę ci za ten trening.
Nie.
Barter!
Daj, daj spokój, weź to.
To jest nagrywane! To jest barter!
Ej, a ty dla siebie nagrywasz, nie dla mnie.
Nie, to jest barter, promise!
Dlatego nie
Hejka, słuchajcie, wróciłam do domu już! Jestem w domu! Jestem ze swoim wspaniałym rodzeństwem. Oto Toni, a to moja siostra. Nie wiem, czy pamiętacie ją. Tina, powiedz cześć. Toni! Toni! Toni, proszę, zrób mi znowu makaron. Kiedy pójdziesz do fryzjera? Dlaczego wyglądasz, jakbyś z dżungli uciekł? <laughs> Co za przystojniak, urosłeś w końcu? <laughs> Super! Dobra, słuchajcie, więc w dzisiejszym odcinku, w sensie zaraz y, rodzice poszli, rodzice wyszli, znaczy moja mama i jej mąż wyszli, więc jesteśmy sami w domu i zagramy w szybką grę. A mianowicie chcieliśmy się bić, ale wpadliśmy na pomysł, że zróbmy z tego coś pożytecznego, więc będziemy się bić, ale najpierw musisz nie zgadnąć flagi. Znacie ten... Halo! Znacie ten trend na TikToku, wiecie, że zgadnij flagę albo ba, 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 ba. No, no to dzisiaj będziemy to robić. Dobra, przedstawię się najpierw, nazywam się Lexy Chaplin.
Krystyna Chaplin. Antoni Chaplin.
Why you gotta copy my last name? Poziom łatwy. Five, four, three, two.
Islandia! No kurde, debilko, co ty?
Brawo! Ja... No i co? Teraz dostajesz.
Brazylia. No ja mówię?
Uuu, ja, a ja już chciałam Tinę walić.
Kto mówi?
Toni powiedział, dobra, teraz ja.
Ja!
Japonia!
Ty pierwszy.
Ale to jest poziom łatwy, daj średni chociaż.
Teraz ja? Nie. Tina.
Tina. No, to mam powiedzieć? No.
Chiny.
Dobra, nie, dawaj mocniejszy poziom. Pakistan. Nie jeszcze. Nie jeszcze, to nie była twoja flaga.
No wiadomo.
Teraz będzie twoja, no.
Ja, no kurde, nie, nie, nie chcę rzucać, ale...
No dawaj!
To będzie, będzie, będzie. No.
Albania, no kurde, uspokój się.
Dobrze ją powiedziałam.
Co?
Chodź tu.
Skąd to oni zna flagę Albanii?
No bo to nie jest trudne.
Czekaj! Co?
I didn't Your turn.
Hey, it's not my turn! Is it?
Yes.
Tunezja!
Co?
Tunezja! Azerbejdżan!
Teraz ja?
Ja, R P A.
Kurde, zasrana, ja to znam. Nie wiem. No, kurde, ile razy?
Sudan?
No tak jest.
Gdzie tam?
No ale ile razy?
No co no?
No, nie ma, że przerwy są.
Dawaj ty.
Cypr!
Nie, to jest Cypr.
To jest pod... Albo to jest Cypr.
Ja pierniczę!
Dobra, weź.
Oh my gosh! No Chile.
Ja?
No?
Chile?
To jest
Uuu, ale już by się lepę taką dostała.
Toni.
Filipiny.
Na pewno.
Filipiny.
Fifi.
Australia? Kurde, kto to tak mocno walił?
Nie, ej, ona.
Ty jesteś nienormalny.
Nie, ej, ja widziałam dwa razy chyba.
Poziom trudny. No dawaj, cygańko.
Namibia. Dawaj, Toni.
Dawaj, Toni.
Nie.
Lexi.
Um, um.
Zielona Japonia.
Zielony przylądek.
Zielony przylądek. Nie. Wyspy Zielonej.
Bangladesz, głupia babo!
Toni.
Nigeria.
Ha?
Nigeria.
Nigeria.
Nigeria. Gabon, Gabonie. Zjednoczone Emiraty.
Na pewno.